Nie powiem, to jest bardzo skomplikowane dla mnie.
Zauważyłem. No, dlatego Tost, wybacz mi, ale chyba wiesz, co się szykuje. Generalnie będę musiał skopać ci tyłek. No powiedzmy, bo tu nie ma P V P. <laughs> Tak. Także zrobię teraz magiczne jakieś fajne cięcie. Bum! Widzieliście, nie ma, nie było żadnego przejścia, niczego, niczego takiego, po prostu płynne przejście, nie, bez żadnej różnicy. Dobra. A... No, także Tost. Odpalę jakiś randomowy test, na którym ostatnio skończyłem. Bo, wybacz, ale naprawdę ciężko ogląda się grę, w której jak ktoś gra w grę, w którą człowiek przeszedł już kilka razy. Znaczy, żadna twoja wina, no nie, no bo mimo wszystko a, <laughs> grasz tą grę pierwszy raz. Więc każdego tak to będzie wyglądało. Nie ma żadnego sekretu tutaj. Nie, chyba nie, nie da się nawet. No. <clears throat> Nie wiem, czy słuchać wszystko, co GLaDOS mówi, czy nie. Nie chce mi się za bardzo. O, ale zobacz sobie animacje, bo one zawsze świetnie wyglądają. Uja. Piksele widać. Dobra. Uwielbiam ten design tego wszystkiego. Jak to wszystko wygląda. Ciekawe, czy to robił ten sam gościu, który robił to wszystko w Half-Life'ie, czy nie? Hm. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Rozdział trzeci. Powrót. Powrót czego? Kogo? Czy da się tu skoczyć i umrzeć? Mam nadzieję. Nie. Szkoda. A to tutaj, dobra. Tutaj Tost chyba zaczął ostatni, ten, ostatni odcinek. No mniej więcej jakoś tutaj chyba. Dokładnie tu. Dobra. Bonk.
It's me! I'm okay!
Jej. I don't care.
Well, I'm back. The aerial faith plate in here is sending a distress signal. You broke it, didn't you?
Nie wiem,
There. Try it now.
Believe what happened, right? I was just lying there. You thought I was done.
Hmm. This plate must not be calibrated to someone of your generousness. I'll add a few zeros to the maximum weight.
<laughs>
You look great, by the way. Very healthy. Try it now.
Bird, right? Couldn't believe it either. And then the
Ojej, oj, udało się.
You seem to have defeated its load-bearing capacity.
Znaczy to, to nic nie, tak nie, i tak nic nie dało, no nie, ale...
Well done. I'll just lower the ceiling.
Jej. Nice. Bog. Bonk. Eee, tak. Co muszę zrobić? Tak, muszę zrobić, wiem co muszę zrobić, okej. Czy tutaj mogę? Nie. To muszę... Znowu tutaj. No. A, dobra, ja musiałem najpierw... Ech. trzysta sześćdziesiąt. Tactical. Jezus, teraz muszę... Niestety by się ten... Głupi jestem, mogłem tamtędy wskoczyć i... O, dobra, po, potem tak będę robił. Hops. Mhm. A dobra, to na razie mi nic nie da. Yy, czy... Nie. Muszę iść piechotą, bo zepsułem. Ups.
Look at you, sailing through the air majestically, like an eagle, piloting a blimp.
Tutaj Tost myślałeś, że cię komplementuję, ale wydaje mi się, że tu chodziło o to, że orzeł nie jest zdolny za bardzo do pilotowania śmigłowca, dlatego zbytni komplement to to nie był. <laughs> Nawet jeśli by wyglądał, jeśli by mu się udało pilotować, to prawdopodobnie okropnie by przy tym wyglądał, no bo mimo wszystko, no nie wiem, no ale pewnie dziwnie by to wyglądało. Także to, to była obraza.
Enjoy this next test. I'm going to go to the surface. It's a beautiful day out. Yesterday I saw a deer. If you solve this next test, maybe I'll let you ride an elevator all the way up to the break room. And I'll tell you about the time I saw a deer again.
Jej. Dobra, co tu się robi? O, to jest to, jak się bawi tą kostką. Eee, tu się skacze. Mhm. Dobra, zobaczmy. Cały level obejrzyjmy. Tamte... Aha, zgarniałem śmieci. Tutaj nic na razie nie dam rady zrobić. Mogę sobie jedynie tutaj wskoczyć. Dobra. Mhm. Tą kostkę muszę... Tutaj jest dziura. Tak.
Eee, to ostatnim razem robiłem w bardzo idiotyczny sposób. Teraz zrobię to mądrze. Zabieram. Ops. Tak. Teraz mogę... Mogę? Tak, dojdę tam. O, nie poradziło mi nawet. Nice. Dobra. Mm, tu muszę dostać kostkę. Dobra. Czy mogę stąd z laser jakoś... Nie. O! Fajnie. Mm, laser będę musiał przekierować. Tam. Tak. To ze sobą wziąć. Dobra. Eee, postawiłem portal? Nie, postawiłem. Ała. Teraz postawiłem. Eee, kostkę bierę. I tutaj, i tam. E, nie. <laughs>
Well, you passed the test. I didn't see the deer today. I did see some humans, but with you here, I've got more test subjects than I'll ever need.
Czyli ludzie przeżyli. Czyli inwazja kombinatu. Znaczy, kombinat nie, nie zniszczył ludzkości jeszcze. Ciekawe, czy kiedyś... Czy kiedy, czy zrobiłby to kiedyś. Teoretycznie. No bo mimo wszystko... No, przyjmowali. Eee, znaczy... Mimo wszystko przez tą rewolucję jakby, no powstanie to takie w City siedemnaście. A, chociaż nie wiem, czy powinienem mówić. Mimo wszystko to są spoilery do Half-Life'a. Wiem, że ma... Half-Life ma chyba dziesięć lat ponad. No, ponad, Jezus.
These bridges are made from natural light that I pumped in from the surface.
<laughs> siedemnaście chyba.
If you rubbed your cheek on one, it would be like standing outside with the sun shining on your face. It would also set your hair on fire, so don't actually do it.
I want... O, siema. Czy da się... Nie, nie da się ten przejść nigdy. Only... Czekaj, nie mogę się rozczytać. This thing like... Seeing?
Not with my eyes. This thing like see. Hmm. Dobra. Eee, pyk. Teraz jaki tam jest pomarańczowy? O, teraz spadł. Dobra. Mm, teraz tu. No, tutaj bardziej może. Będę miał krótszy dystans do przejścia. No, no i nie spadnę. Przede wszystkim. Bonk. Zrobię tak.
Excellent. You're a predator, and these tests are your prey. Speaking of which, I was researching sharks for an upcoming test.
Opera. Znaczy opera.
Do you know who else murders people who are only trying to help them?
<laughs> Znaczy, hmm.
Did you guess sharks?
Nieważne.
Because that's wrong. The correct answer is nobody. Nobody but you is that pointlessly cruel.
Ciekawostka. Rekiny chyba można pogłaskać, tylko nie polecam tego nigdy robić. Pamiętajcie, nie róbcie tego. Do niczego was nie namawiam. Kolejny test. dziesięć minut już gram. To nie jest dużo w sumie, ale no, niedługo chyba będę kończył, bo już mi się... Znaczy nie tyle nie chcę, ale muszę kończyć.
Good news. I figured out what to do with all the money I save recycling your one room full of air. When you die, I'm going to laminate your skeleton and pose you in the lobby. That way future generations can learn from you how not to have your unfortunate bone structure.
He. Dobra, będę kończył, wystarczy tyle. No, tost, mam nadzieję, że... <laughs> Czy w sumie na co mam nadzieję, no. Po prostu grałem. Wybacz, musiałem zrobić ten filmik, bo jak oglądałem osoby, które gra pierwszy raz tą grę, to po prostu bolało. W sensie, no to jest normalnie jak... Ja też tak grałem, na pewno, ale no mimo wszystko to boli. Dobra. Dzięki za oglądanie i cześć.